Właśnie idę wypuścić dzikiego kocurka na teren, w którym no, żyje sobie koło babci na ogródku. Tam dostaje jedzonko, miejsce do spania. Także tutaj jest ze mną w klatce. Boi się, szkoda mi go wypuszczać, chciałabym go trochę oswoić, ale no ciężko to idzie, prycha na mnie cały czas. Jest już po zabiegu kastracji, był z nami w domu kilka dni i teraz już mogę go wypuścić. I tak przetrzymałam go, przetrzymaliśmy go dzień dłużej, bo wczoraj był mróz wieczorem, więc go nie wypuszczaliśmy i dopiero dzisiaj w południe, jak już jest cieplutko, to go wypuszczę. Pokażę Wam, jak go wypuszczam, a później wrócimy do samego początku i opowiem Wam całą historię z łapaniem tych dzikich kotów i naszych kotów, gdzie wypuszczaliśmy, gdzie no, za, zawoziłam je do kastracji i sterylizacji. A więc dalsza historia potoczyła się w taki sposób, że prawie nic nie nagrałam. Byłam zestresowana całą tą <laughs> akcją, bo to pierwszy raz takie coś i przeżywałam też trochę te moje kocury, bo zawsze jest jakaś, zawsze jest jakieś ryzyko, czy te mm, koty wybudzą się z narkozy i tak dalej. Bo podpisuję się taki dokument, że no wszystko się może wydarzyć. <laughs> Także, yy, ale jest już po, wszystko dobrze się skończyło. Opowiem Wam to w skrócie. Mm, moje kocurki, bo y, Ruda okazała się, że jest rudym, e, więc to był kocur, więc zawiozłam od razu dwa kocury do Łososiny, niedaleko do weterynarza. Zapłaciłam za to z, jakby ze swojej kieszeni, bo gmina tego nie refunduje, tylko e, kotki. No i zawiozłam e, gamonie małe mm, i odebrałam wieczorem. Były takie, wiecie, na pół przytomne po tej narkozie, jeszcze tak się zataczały i tak dalej, więc przez trzy dni trzymaliśmy je cały czas w domu, nie wychodziły w ogóle na zewnątrz. I szybko doszły do siebie. One dostały taki lek długo działający, przeciwbólowy, chyba siedemdziesiąt dwie godziny. Rano już były takie, wiecie, bardziej swoje i już teraz jest ok. Więc dwa kocury mam wykastrowane, już sobie biegają na podwórku.
Natomiast później była akcja łapania dzikich kotów, to są dwa koty plus matka. Matka się nie poja-, babcia mówiła, że matka się nie pojawiała przez kilka dni już, więc od razu się złapał pierwszy biały kot, który dosłownie jest bliźniakiem naszego białusia, tylko że na pysku nie ma rudego, a tak to jest cały biały z rudym ogonem, tak jak białuś, to jest akurat rudy. Ruda została rudym. W każdym razie złapaliśmy, złapałam tego kota do żywołapki, to jest coś takiego, taka długa klatka z kratami, że wkłada się tam jedzenie i jak kot wejdzie, czy lis, czy kuna, to po prostu klatka się zamyka i jakby <laughs> zwierzęciu nic się też nie dzieje. No i ten kocur się złapał szybko, znaczy nie wiedziałam, że to jest kocur, no jakiś kot, bo bardzo chciałam zobaczyć tam, wiecie, pod ogonem, no bo już rozróżniam, jak to się tam sprawy mają, ale on się na tyle bał, że on cały czas jakby ten ogon tak zawijał pod siebie i no nic tam nie było widać. Więc go przetrzymałam całą noc na ganku albo w łazience, już, już nie pamiętam. Nie dawałam mu nic do jedzenia. I, i tak, aha, w międzyczasie, czyli jak złapałam go, to potem go przerzuciłam do takiego małego transportera, a klatkę znowu zaniosłam, żeby złapać drugiego kotka. No i kotek drugi też się szybko złapał, ale okazało się, że to jest kotka, czego też nie wiedziałam, bo też ta kotka w ogóle rzucała się po klatce. Ja ją jakby wzięłam rano, gdy już miałam w aucie tego jednego kota i tego drugiego kota z tą dużą klatką włożyłam do auta, ale właśnie te, ten kot rzucał się bardzo po tej klatce, rozwalił sobie trochę nosa. Co, co Wam zaraz tutaj pokażę, bo mam takie jedno krótkie nagranie, jak już zawiozłam te koty do sterylizacji.
Widzicie, chyba nawet ma rozwalony troszkę nosek, dlatego no biedna, że rzucała się po tej klatce, jak ją przenosiłam z miejsca A do auta. I nie wiem, czy to będzie kotka, czy kocur. Pójdę najpierw z tym, bo ten jest spokojny, bo on cały noc był, całą noc był z nami w domku, w tej klatce, więc już tak się troszkę oswoił, a tutaj ona jest, no ma tutaj ten nosek taki. Nie będę jej stresować, zasłonię ją i zobaczymy, co weterynarz e, powie.
Ale gdy zasłoniłam, wiecie, tą klatkę w aucie po prostu jakimś tam prześcieradłem czy czymś, no to ten kot się już uspokoił, więc po prostu to jest ważne, żeby te koty jakoś tak zakryć przed światem, żeby one jakby nie, nie widziały, o co kaman. No i zawiozłam do Nowego Sącza, bo tam <laughs> gmina ma podpisaną umowę, zostawiłam te, te, te koty i miałam je odebrać wieczorem. Pojechałam po nie wieczorem z jedną córką najmłodszą, bo tak zawsze się mniej więcej dzielimy dzieciakami, jak któreś gdzieś jedzie, żeby jedno nie zostawało z trzema. No nie zawsze, ale czasem tak robimy. No i w każdym razie pojechałam już późno do tego Nowego Sącza po te koty.
Z tą moją najmłodszą dwulatką cieszyła się, jak była tam u tego weterynarza na te różne zwierzęta. No i okazało się, że jeden to kocur, drugi to kotka i są już wykastrowane i wysterylizowane. Pan powiedział weterynarz, żeby się tym noskiem nie przejmować, tam dużo się nie wydarzyło, że to się często zdarza, że oni często właśnie mają takie dzikie koty, no i że jest wszystko ok. No i teraz tak, kocura trzeba było trzymać w domu dwa dni, a kotkę pięć dni, ale jakby trzymałam kocura i tak dłużej, no bo było też zimno, więc nie wypuszczaliśmy na zewnątrz. Widzieliście, jak wypuszczam kocura. Wypuszczę jeszcze zaraz kotkę i to będzie jakby koniec tej historii. Aha, nie, to nie będzie koniec historii, ponieważ jeszcze jest ich matka do złapania. Jak właśnie teraz byłam wypuszczać tego, tą, tego kocura, to pojawiła się matka. Właśnie babcia powiedziała, że nie było jej chyba z tydzień i dzisiaj przyszła i że szukała tych kotów, miauczała i tak dalej, więc jakby fajnie, więc jak wypuszczę teraz tą kotkę albo jeszcze ją gdzieś przetrzymam tą jedną dobę, żeby się nie złapała znowu w tą klatkę. Patrzcie, to był kiedyś dziki kot. No, jak wypuszczę, mm, inaczej, jak będę miała wolną klatkę, ała, wbijasz mi pazurki, wiesz, mm, będę miała tą wolną klatkę, żywą łapkę, no to właśnie postawię tam u babci, dam tam jedzonko i będę polować na kocicę. No bo, ała, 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 bo kocice dwa razy w roku, czasem nawet trzy się zdarza, że po prostu się koci, więc bardzo mi zależy też właśnie na niej, żeby ją złapać. Jutro mam umówioną wizytę do weterynarza też na dziewiątą. Aczkolwiek ja powiedziałam temu weterynarza, że to jest dziki kot dorosły, więc ja nie wiem, czy uda mi się go złapać. Jeśli się nie uda, to tam dam znać, zadzwonię, a jeśli się uda, no to super. Więc już update Wam powinnam jeszcze tutaj wrzucić, bo ten film będzie wrzucany chyba w czwartek, a dzisiaj mamy wtorek, więc ewentualnie Wam jeszcze powiem, co z tą kocicą. No i tak ta historia wyglądała, także tutaj przed wyjazdem naszym w stronę tam słońca Hiszpanii mamy załatwioną sprawę z kotami, oprócz jeszcze z tą kocicą. No i od razu Wam powiem tutaj, że pojawiały się komentarze, co z kotami. No koty z nami niestety, niestety, niestety nie pojadą, bo mm, robiliśmy plusy i minusy, za i przeciw i wyszło raczej, żeby je tutaj zostawić. One będą pod opieką tak, tak samo jak całe siedlisko. No wiecie, my nie wyjeżdżamy i nie zostawiamy tego e, zamknięte na cztery spusty i tyle. Mamy też jeszcze e, psa naszego, więc mamy po prostu opiekę do naszych zwierząt i mamy opiekę do e, tego miejsca, więc będą karmione, będą też wpuszczane do domku w te takie mroźne, e, mroźną zimę. Ja też już zamówiłam im taką ocieplaną budę na zewnątrz, żeby sobie w niej spały, gdyby chciały być na zewnątrz teraz, nawet jesienią, bo one teraz jakby są na zewnątrz w nocy i wszystko jest ok, mają też takie swoje miejsce, swoje legowiska, gdzie jest im cieplej.
Mm, są wpuszczane rano często, żeby się tak połasiły trochę do mnie i, i, i tak to wygląda. Będę za nimi tęsknić, uwierzcie mi, mega, bardzo. Ja wiem, że koty się przyzwyczajają, ale ludzie też się przyzwyczajają i ja mam tylko nadzieję, że one nas poznają, jak wrócimy, że może po zapachu, po czymkolwiek, żeby znowu były naszymi kociakami. I tutaj też gościom będą umilać czas, bo, bo, bo większość gości cieszy się na nasze koty i one po prostu do gości sobie chodzą. I tak to wygląda. Tylko nie wchodź mi na głowę. <laughs> Ja zawsze się boję, że koty mi skoczą na głowę. No. <laughs> One chyba już trochę wyczuwają, że coś się święci, bo tak się właśnie przymilają często. O, o kurczę, tylko mi nie wydrap oczu, proszę. Au! Moje włosy! <laughs> Dobrze, dobrze. Wszystko będzie dobrze. Okej, no to teraz się żegnam i zobaczymy, jak to wyjdzie. Nagrywam update z kocurkiem, który tutaj sobie znalazł budę nową. Chcę powiedzieć, że tak, nie udało się złapać tej kocicy, którą miałam złapać i weterynarz mi przełożył termin na środę za tydzień, bo dzisiaj mamy czwartek, tak jak Wam dodaję ten film. No i spróbuję ją jeszcze zawieźć, żeby już zamknąć temat. Mam nadzieję, że się uda. Zacznę ją chyba łapać od, nie wiem, niedzieli, żeby do środy udało się po prostu ją mm, zawieźć do tego weterynarza. I jeszcze mam dwie informacje, dwa ogłoszenia, e, takie dla mnie istotne, ponieważ no właśnie szykujemy się niedługo do wyjazdu. E, to możecie w ostatnim momencie nabyć jeszcze biżuterię, bo ostatnio właśnie pani kupiła sobie cały zestaw mm, i pomyślałam o tym, że Wam jeszcze o tym przypomnę. Tutaj Wam jeszcze wrzucę szybkie zdjęcie dla przypomnienia, jak ta biżuteria wygląda. Także jeśli zamówicie teraz, najpóźniej do poniedziałku, ewentualnie wtorku, to ja jeszcze zdążę wrzucić to do paczkomatu. Najlepiej mi będzie do paczkomatu to wrzucić, także zachęcam. A druga informacja to jest taka, że właśnie wrzucam, jestem w trakcie wrzucania jeszcze różnych ubrań i jakichś rzeczy na Vinted, więc jeżeli ktoś z Was ma, zostawię Wam link w opisie i możecie sobie zobaczyć, czy coś Wam tam interesuje, coś Was tam interesuje. Wrzucę trochę jakieś um, rzeczy po dzieciach za małe i też jakieś może swoje, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam, może akurat coś wpadnie w oko. No i tymczasem się żegnam. Kolejny film o czym będzie, to nie wiem, już chyba o stresie wyjazdu i przygotowaniach jakichś tam skromnych i oczywiście zapraszam na wspólną drogę. Macie też link w opisie do kanału, ponieważ wjechał drugi film o tym, jak zakupiliśmy auto, które właśnie będziemy wymieniać na silniejsze. Tak to może nazwę, większe, silniejsze i tak dalej. Także zachęcam do oglądania i do subskrypcji. Trzymajcie się, pa!